Czekaj, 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 czekaj.
Ja to wyczyściłem najpierw, umyłem, później było wszystko obszlifowane z druciakiem.
Tu są małe. A, tak przychodzi, dobra. To już masz włączone? Nagrywa się? Dobra. To jest.
Tam gdzieś był znak, czy to nie ma znaczenia?
No, bo odnajdziemy, gdzie był znak.
Znak jest, zobacz, kątóweczką na trzy nacięcia.
I to, a dobra,
I teraz przy jednym z tych, tutaj nie ma trzech nacięć, to tu chyba będzie.
no. No, zaznaczyłeś sobie.
No bo te śruby małe są tylko dwie.
Poczekaj, tu jest, zaraz odnajdziemy.
Albo w tym zaznaczyłem, albo w tamtym zaznaczyłem.
To idzie tak, Wacek, tu. O, dobra, ja tu popatrz, ja ci już pokazuję, jak to było.
Po korozji dajesz, tak?
Co? Nie. O, czekaj. Prawdopodobnie tak było. Było tak? Albo mógł być odwrócony. Nie, nie mógł być odwrócony. Musiał być tak, zobacz, czy pasuje. Pasuje?
Nie, no tutaj mamy, no pasuje.
Widzisz? Dobra. To co teraz ten? Tamtą pokrywę drugą.
Ale nie mamy jeszcze z ringu, nie mamy zmienionego.
No dobra. No to tak.
Ale nie możemy chyba o tym zapomnieć.
No to daj to. Teraz idzie to. Dobra, tak. Cymering wymienimy teraz. Okej. Tak, uszczelka. Nie. Nie tak. Uszczelka idzie tak.
Czego była zrobiona?
Dobra. Teraz Pokrywa. Dawaj pokrywę i dawaj cymenę, to wymienimy. Co?
Żeby tego zamknąć było.
Dobra. To chodź, wbijamy wieczór cymenę. Daj to tutaj na No daj to tutaj.
Trzeba stary wyjąć.
Chodź. Tutaj na No, cymerę? Dobra, nie ma cymery. Dobra. Okej.
Na sucho?
Słuchaj, można troszkę robotu dać.
Ja bym dał.
No to daj trochę robotu. Tam jest w wiaderku. Brudny. On do tego celu się nada.
Gdzie on tam brudny? Do tego jest idealny.
No, za dużo koło szlifierki stoi. To wtedy dobry jest do docierania zaworów. Co? Coś nie chcę załapać.
No nieraz jest tak, że wpada Zimmering. Wtedy jest problem.
Nie no, jak jest, no to jest przetoczone jest, nie? Wtedy. No to miałeś też podwójną wargą. Dobry jest simmering, jest simmering, bo go nie uszkodzisz nigdy, nie? Średnica jest.
No jeszcze to toczyć specjalne wałki do tego, to naprawdę trzeba było mieć dużo materiału, albo bez przerwy to robić.
No właśnie. Wiesz? No. Ciekawe, nie doszedł pewnie. No jeszcze mu tu brakuje. Czym go teraz tutaj wbić?
No specjalnym wałkiem.
Nie mamy kawałka. To było coś dużego. Kawałek wszedł. No miałeś ją... Tu ją miałeś ogólnie? Dzisiaj? No to tak.
No idziemy i co? Weszło teraz, już mamy.
No to weszło.
A, i teraz pierścień.
Gdzie pierścień, Maciek?
Idę po pierścień w samochodzie jest.
Dobra.
Nie, w ciągniku.
Te szczypki to wezmę, weź tam ręką lekko wsuń.
Tak, żeby palce stracić.
Nie, no lekko, trzymaj lekko. No.
Jest? Chyba jest. Siedzi? Jest. Dobra.
Montujemy.
Tak. Którą stroną teraz? Wiesz, którą stroną, czy nie?
Nie wiem.
Tak. To tak. Najlepiej położyć obojętnie.
A to na sucho jest, bez smaru.
Jest na sucho. Jest, udało się. I teraz, Wacek, podstawowa sprawa, korek lewowy.
A tu nie trzeba? Ale nie trzeba dać smaru z drugiej strony?
O!
Uszczelki?
Nie. Daj dwie śruby, daj.
Bo to były skręcane na śrubę, ale one były za...
Nie, daj dwie śruby te długie. I włożymy i zaraz zobaczę, jak ładnie się włoży.
To się wszystko wybrudziło.
To zakurzyło się.
No mówię, że się wszystko zakurzy. Mieć rację. Było wszystko wyczyszczone.
Czekaj, teraz tak. Trzeba ustawić. O, tutaj. No tak powinno być chyba w miarę. Tylko czemu tutaj nie ma? Taki wieniec jest źle założony. Bo nie ma tu otworu.
Tu mamy... Gdzie?
Tu nie ma otworu, żeby skręcić. Źle założyłem wieniec.
Który? Wieniec jest na pewno dobrze, bo tu ma paski, zeszły się mu.
Czekaj. No a tutaj nie ma śruby przelotowej. Coś jest nie tak. O, tak. Dobra, teraz jest. O. Widzisz? O jedną śrubę puściłem. Dobra. Teraz zrobimy taki myk. Czemu żeby się nie kręciła?
Którą?
Tą tutaj. Widzisz?
Ale tu nie daliśmy smaru u góry.
Ale tu na jednej stronie jest smar.
Wystarczy?
No bo daje się uszczelkę się przykleja, żeby ona się nie zruszyła, wiesz? Dobra.
A, czyli on tak naprawdę to je dajemy na sucho.
No sucho. A gdzie to się ma dziesiątki do skręcenia? Tu są chyba śrubki. Prawdopodobnie tu gdzieś jest śrubka. O.
O, to ujdą.
Co? 17 klucz, Wacek.
Ale udarowy?
Nie! Tu udarowy nie dokręcę, bo przekręcisz gwint zaraz. Ten gwint jest w żeliwie. Tego nie trzeba mocno dokręcać. Tyle, żeby się zwolnica trzymała.
Weź to dokręć płaskim kluczem, nie za mocno. Bo zerwać gwint jest bardzo łatwo ten. Dobra, Wacek, to sobie wyregulujesz później, czekaj. Teraz ten uszczelniacz jeszcze wbijamy. Masz ten duży uszczelniacz tu? Do mostu?
Mam.
Jakie to uszczelniacze? To nie jest Corteco, to jakiś ten, nie? Zwykłe kupiłeś.
Nie, no to są profesjonalne jakieś. TC.
Nie pokaleczysz, wiesz? Dobra. Jest chyba. Dobrze, jest równo, dobra. To co? Te dociski składać i gotowe, i masz gotowe hamulce, Wacek.
Ale jakie dociski?
No te, docisk ten trzeba włożyć, nie? Pierwsze te blachy.
No i jest przetoczony.
No dobra. W takim razie teraz zakręcimy. Ten koniec. Ta to była cieniutka, nie?
Tam była bardzo silna.
Bardzo cienko była. O.
Ale widzę, że tokarz tutaj tylko liznął, ale mu jakoś to też tak się jakoś dziwnie liznęło.
Pokaż.
Może jakieś tutaj jest zniesienie.
Dobra, jak to idzie? Tak. Gdzie te śruby masz?
Jakie tu mam?
No, te tu co odkręciłeś.
Z zabezpieczeniami?
Tu chyba nie, tu bez zabezpieczeń idą.
No i chyba były z zabezpieczeniami.
Tak?
Bo te zabezpieczenia to od czego są?
Jest spływ. Poczekaj. No cyk, pokaż. A ile ich masz? Bo tu przychodzi 6 śrub. A ile masz zabezpieczeń ogólnie?
No ja wszystkich nie wziąłem.
Jest tu jest 12. No tu dobra, no to tu są te śruby. Fajnie. Dobra, Maciek.
Nie, to są 4. Nie, 4, 5. Ja wiem, że gdzieś tam były.
No to tu idą, dobra. Tu jednak są zabezpieczenia.
Są?
Tak.
To tam ze śrubami są.
Co? Zabezpieczenia, o widzisz, tu jest tam jest chyba obłamane tamto.
To chyba tego nikt jeszcze nie odkręcał, mi się zdaje.
Daj ten kluczyk elektryczny.
Jaki klucz? 17 czy 19?
19.
Na jakiej sile dokręcania maksymalniej?
Na razie nie. Na razie tak delikatnie. Nie będziemy szaleć.
Masz bardzo delikatnie teraz włączone.
Co?
A przedłużkę ci dać?
No daj tu. Dobra. No i to teraz tamto dokręcimy, tam docisk.
A, do tamtego.
No drugą stronę daj i dokręcimy tutaj. Odpowiedni kierunek, żeby olej spływał. Dobra, daj ten. Docisk. Ten drugi przetoczony. Czekaj, daj klucz, to odkręcimy to zaraz.
Co odkręcimy?
I odkręcimy śruby, bo one są dokręcone, widzę. Gdzieś.
A, ja je dokręciłem, bo żeby olej chyba nie leciał.
No dobra. Olej to tu 19.
19 czy 17?
Olej to tu nie mógł lecieć chyba.
Nie, one były takie w oleju, to ja się bałem, że ten olej leci.
Dobra. Tak, trzymaj to. Dobra, teraz tak. Czekaj. Tą stroną. To są niby chyba.
Nie mów, że nie pasują. Tam pasowały.
Nie pasuje, bo to jest inny ten. Dobra, czyli tam się je daje, tam się reguluje. Tutaj regulacji nie ma. Dołożone są dwie blachy, zobaczymy, dobra?
Dobra. Lub dziesiątka. Dlatego jest na dziesiątkę, żeby tu był spływ oleju w właściwym kierunku. Bo pod spodem masz spływ oleju, nie? Weź podnieś do góry. To jest po to, żeby nie założyć drugą stroną, widzisz?
Rowek, tak jak w Bizonie, tylko że to są zdecydowanie konkretniejsze te spływy.
Taki rowek, jak w Bizonie.
No bo to jest ciągnik.
No.
Bardziej są strategiczne hamulce niż w kombajnie.
No ale tego nie jesteś w stanie inaczej założyć, jak masz jedną śrubę dziesiątkę. To o to chodzi, żeby kierunku nie pomylić.
No bo tu mamy korek spustowy, czyli tu jest dół.
Mhm. Czekaj, teraz to... No dobra, zobaczymy na tych blachach. Najwyżej się dołoży tam blach, bo ja myślałem dać... Nie wiedziałem, że to nie pasuje. Gdzieś jedna strona większa, druga mniejsza. Dobra.
Dokręcacie?
No może dokręcić.
Ale słabo. Ale nie, tu może...
Nie, dobrze, to może dobrze dokręcić.
Czyli to w sumie niepotrzebnie było zdejmowane.
Nie, no potrzebnie, bo musiałem się to.
A! Kulki masz? Będzie kłopot, jak chyba założysz.
No? Nie. Chyba jakoś się do nich dobra. Ja tak nurtuję cię tak.
Ty kulek się nie smaruje?
Nie. No bo to one jak się nagrzeją, to tylko, słuchaj, brudu dostanie i nie będzie chciało chodzić.
Jak fabrycznie są na sucho, to mają być.
Co?
Jak fabrycznie mają być suche, to mają być suche.
Nie, bo wtedy jak zasmarujesz, to jeszcze będzie gorzej. Jak brudu dostanie, przecież wiadomo, że tarcze się ścierają, będzie brudu dużo, nie? To się wszystko klei żywcem wtedy. Nie ma kamery. Trzeba będzie przeprosić widzów.
Wymienisz na inną.
Nie. Dobra.
Coś te nakrętki były, one są z drobnego gwintu i jeszcze były
Tak, były zakute były, no.
zakute,
Dobra.
żeby się nie odkręcić.
I to nie odkręciłem.
Były przypadki, że się zgubiły? Odkręciły?
Nie. No tak właśnie to robią.
Ale nie mają być do końca dokręcone.
Mają do końca być. Dobra, daj ten. No tak, daj 17 klucz. To chyba jest 17, tu czekaj. Czy nie?
Co?
To 17 chyba jest.
No. Ale trzeba przytrzymać płaskim.
Dobra, dokręć. I szybciej trzeba będzie. No, dobra.
Usiekliśmy spada. Ale jak tak się dokręci, to się ruszą w ogóle te dźwignie?
Bo tak, bo one mają tam opór. Są luźne, widzisz? Bo śruba jest celowo podtoczona.
Aha.
Weź to, dokręć to trochę lepiej. Czekaj, poszła.
Teraz to już jest koniec. Ale to jest na pierwszym biegu cały czas dokręcane.
No dobra, dam mocniejszym.
To jest cały czas na najsłabszym.
Dobra. Dobra, to nie za dużo. Dobra. Dobra, to teraz tak, to wszystko rozkręcimy. Tak jak to było przy tym.
Tutaj był jeden punkcik, tu drugi.
No właśnie. Dociśnij to trochę. Dobra, daj drugą stronę. Będzie okej.
Po jednym strzale?
No, nie ma co tam. Możemy dać po dwa. Jak. Masz. Niech ci... Czekaj, czekaj.
Nie, no fabryka robiła.
Dobra.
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 <laughs>
Zrobimy fabrycznie. Dobra. Cyk. Czekaj, to teraz tak. Tą sprężynkę. Sprężynkę to można rozciągnąć troszkę. O, będzie lepiej odbijać. Dobra.
To już Przyjdę po gumę.
Dobra, bo to jeszcze i tak będzie raz do rozebrania.
Czemu?
No bo mamy niezabezpieczone, nie wiadomo ile blach podłożyć. Nie ma sensu zabezpieczać podkładek, póki nie wiemy, czy jest dobrze zdystansowane. Dobra, włożymy to i włożysz na sucho zwolnicę. Nie wkładaj tego, i tak to trzeba rozbierać. To nie ma sensu.
Tak. Ale nie ma dojścia do tych śrubek, nie, zasłonią.
To.
Nie, patrzę, że będą zasłoniły. Młotek?
Daj młotka, no. To jest młota, nie robota. One się mocno cofnęły do tyłu tutaj. Teraz.
Może odwrotnie?
Widzisz?
A nie.
Nie, nie, tu nic nie założysz odwrotnie. Wygląda na to, że tu ten... Daj tu nakrętkę i tu nakręcisz nakrętkę dwunastkę. Pokaż. Masz te dwunastki nakrętki tutaj? 12 razy półtorej, dwie takie były. Pokaż, Wacek.
Nie, no mam.
Teraz tak, jedna jest... O, to jest nakrętka pierwsza, bo ona ma pół, jest półkolista, zobacz. Ona tu jest specjalnie zatoczona, półkole ma. Dokręć to trochę.
No to nie jest 17.
Nie, to jest 19. Jest. SP.
Czemu tak ciężko idzie?
No nie wiem. Trzeba było to poczyścić, wiesz.
No ale to jest chyba... Chyba się czasem nie nakręca. Ale jak będziemy to rozkręcać, to może najpierw tą nakręcę.
No, czekaj, czekaj, tutaj się pokręcę, weź to wcisnąć i...
Nie tak z tymi nakrętkami chyba.
Rozpierak się za daleko wycofał, wiesz. Zbyt wysoko. No dobra, dobra, czekaj, pokręciłeś troszkę. Teraz powinno wejść. O, jest, teraz cofnij do tyłu. Cofnij, cofnij do przodu. <laughs> Dobra, siedzi ładnie. Dobra, Patryk, weź to teraz ten. Trzeba założyć zwolnicę, jak założyć zwolnicę, to dopiero zdystansujemy. To zobaczymy, ile będzie chodził.
A jest w ogóle jakiś ruch teraz?
Nie, no nie ma ruchu, ale tu sprężynki dobrze ściągają i ta sprężyna dobrze cofa. Tak jak powinno być, jest tak jak powinno być w tej chwili.
Dobry.
Słuchaj, weź i trzeba zwolnicę założyć.
Ale to na wózku już.
To na wózku, musisz wózek kółko uruchomić i dopiero założyć już.
Dobra.
No, Michał to będzie robił dzień, ale...
Bez gumki, bo i tak będziemy ściągać.
Bo i tak będzie ściągany. Zapomnieliśmy tarczę wsunąć, no i robota zaczyna się od nowa, nie?
No ale daleko nie byliśmy. Gorzej jakbyśmy wszystko złożyli, by się okazało, że nie ma tarczy.
No nie, tylko ty... No właśnie. To nie chce wejść.
To uderz młotkiem.
Wejdzie, wejdzie, bo już było przed chwilą.
Już było tutaj.
Dobra.
Co, znowu śrubkę przykręcić?
No tak to nie chcę za bardzo gdzieś tu się
Nie
I co tam?
wsunąć.
wiem, co by było, jakbyś to obrócił o 180 stopni.
Zwolnicy w końcu rozbieracie, czy nie rozbieracie?
Nie, to Patryk, to nic nie zmieni.
Nie, już żeśmy złożyli właśnie.
Aha.
Nie, nie, tego Simmeringa nie wymieniamy. Tego dużego, chociaż, bo nie ciekł. Wiesz, to tak można wszystko wymienić. No. Czy cieknie, czy nie cieknie?
Przeważnie to włazi kuźwa lekko.
Jak wszystko, to chyba najlepiej, skoro tak będzie sprzedać traktor, kupić drugi.
Kupić w ogóle nowy.
No.
<laughs>
Wtedy nie będzie musiał pan nic robić.
Dobra, musi wejść dokręć i wskoczyć, tak jak było ostatnio.
Jaki tam jest klucz?
19, dawaj 19. Dokręć trochę, wskoczy samo i już.
Nie mów, że się krzywo nakręciła.
Nie.
Jakoś się dziwnie te nakrętki. One są chyba jakoś przeciągnięte, bo tylko w jedną stronę się nakręcają.
No bo tutaj masz ten stożek i to może, no to nic nie powinno zmieniać. Tu celowo jest taka ona zastożkowana. Nie.
Ja daję bez stożka, bo wtedy też ją właśnie lekko mi naszła. O, widzisz, chyba ma znaczenie, którą stroną.
No ciągnij, ciągnij. Jeszcze trochę.
Jeszcze?
No dobra, możesz popuścić. Dobra. Dobra. O, widzisz? Ładnie. Dobra, ładnie jest. Ładnie wyszło.
To chyba nie jest 19. Dobra, klucz mam 21.
Jak masz tu 21, to dlatego tak.
No co mi się...
<laughs>
Chodź, dobra.
A to w ogóle nie jest klucz do świec?
Mati!
No właśnie.
Jest, ale chciałem wziąć wysoki.
Teusz!
No.
Chodź połóż to żurawia na ten.